Jest poniedziałek, a mi już się nie chce. Kasia wyjechała na tydzień do swojej mamy i zostałem w mieszkaniu sam, więc stwierdziłem, że spożytkuję ten czas robiąc coś kreatywnego, żeby się nie nudzić, bo jednak jak się już z kimś mieszka przez długi czas, to potem się człowiek nudzi, jak zostaje sam. A więc postanowiłem napisać sobie tekst do materiałów dotyczących gier, o których wam już mówiłem i które mi po jaki, od jakiegoś czasu chodziły już po głowie. Więc stwierdziłem, że je przeleję najpierw na formę elektroniczną, a potem sobie na tej podstawie coś złożę. Tego vloga i tak opublikuję dopiero po tym, jak już nagram pierwszy z dwóch materiałów, które mi chodzą po łbie, a więc już część z was wie, że chodziło o materiał z Overwatcha, a ta część z was, która jeszcze nie wie, to proszę bardzo, tutaj, tutaj będzie link do kliknięcia w ten materiał, żebyście mogli obejrzeć. <clears throat> I mam nadzieję, że wam się spodoba. Tak naprawdę powinien powiedzieć, że mam nadzieję, że wam się spodobał. Zobaczymy. Mi sam pomysł i samo napisanie tego wszystkiego bardzo się podoba. Zobaczymy, czy uda mi się to wizualnie zrobić tak, jakbym chciał. Przekonamy się. Dopóki nie spróbujemy, to nie zobaczymy. W każdym razie, jak usiadłem do pisania tego całego tekstu, to nagle mi się mocno odechciało. Jednak poniedziałek to jest taki ponury dzień, gdzie człowiek musi tak wstać rano do pracy, zaczyna się nowy tydzień, ma przed sobą kolejne pięć dni siedzenia w biurze. Jak wraca do domu i sobie stwierdza, a napiszę coś fajnego, będzie super. I siedzi nad tym już pół godziny, to jednak potem pół godziny już się człowiekowi jednak przestaje chcieć.
Proszę bardzo, jak to od razu idealnie wygląda, prawda? Taki pseudoscenariusz. Mm. Ja jeszcze nie skończyłem, muszę to dokończyć, a mi się nie chce. Nawet znakowi się nie chce wisieć na drzwiach, tak się zsunął tutaj z tego. Zostawię taką gumę. Taką piękną, piękną gumę.
I nie zrozumcie mnie źle, to nie chodzi o to, że mi się nie chce nagrywać vloga, czy nie chce mi się nagrywać jakichkolwiek innych materiałów na kanał. Wręcz przeciwnie, chce mi się i to bardzo, bo dawno nie czułem tak naprawdę takiego zapału w sobie, żeby coś zrobić, tak? Żeby coś zacząć znowu nagrywać na YouTube'a. I ostatni raz takie uczucie miałem te kilka lat temu, jak zaczynałem nagrywać te let's playe YouTube'owe i wtedy ten kanał gdzieś tam wybuchał sobie, takie malutkie, malutkie wybuchy popularności miał. Potem to umarło i jakoś tak wpadło w stan stagnacji. Ja też troszeczkę wpadłem w taki stan stagnacji, jeżeli chodzi o nagrywanie, ale teraz naprawdę czuję się komfortowo z nagrywaniem tych vlogów, mimo że jeszcze muszę powalczyć ze sobą, jeżeli chodzi o nagrywanie w miejscach publicznych, to jednak mimo wszystko e, czuję się naprawdę, naprawdę napompowany energią do tego, co widzicie teraz. I czy to dobrze, czy to źle, musicie tak naprawdę sami odpowiedzieć na to pytanie. Ja bym chciał, żeby ten vlog się troszeczkę jednak rozrósł, żeby był coraz fajniejszy i coraz przystępniejszy dla was, dlatego jeżeli macie jakiekolwiek propozycje do tego, co mógłbym zmienić, co mógłbym poprawić, to zostawiajcie je w komentarzach, ja sobie te wszystkie propozycje wezmę jak najbardziej do serca i będę starał się do nich stosować i będę starał się pewne rzeczy zmieniać. Przegraliśmy pięć do jednego, a drugi mecz sześć do jednego, także z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że w Rocket League jestem ch... O nie, dopiero teraz zauważyłem, że jestem pełen kociej miłości na koszulce. Nie wiem, czy to widać, ale jestem pełen kociej miłości. Tej kociej miłości, tak? Tej kociej miłości. Trochę tej kociej miłości mam na sobie, tak? Tak nic nie widać. Taki jesteś ciemny. Ale czy planuję nagrać to wszystko od nowa? Nope. Nie wstydźcie się waszych kotów i ich futra. Ale koniec tej przerwy na opierdzielanie się. Czas wracać do... Ups. Ale koniec tej przerwy na obijanie się i czas wracać do pisania. Nie wrócę do pisania. Nie dzisiaj. Okej, właśnie skończyłem nagrywać materiał i akurat musiał ktoś tutaj przyjść, tak? Ktoś tu musiał przyjść. Muszę zabrać telefon, bo miałem tutaj telefon jako ściągawkę ustawiony na statywie i ktoś tutaj musiał przyjść, tak? Ktoś tu był, potrzebował miłości, tak? I w tych wszystkich pluszakach się poukładałem. Tak jestem stęskniony. Tak Kuba się mną nie zajmował przez ten czas, tak? Atencyjne zwierzę. Dotarło do mnie w ogóle, że wczoraj taki byłem kompletnie nieogarnięty, nieogolony, taki nieładny. Mam nadzieję, że nie odrzuciłem was na początku tego filmiku. Jeżeli do tego dotarliście, do tego momentu, to przepraszam. A teraz pora na zmontowanie tego, co nagrałem i mam <laughs> nadzieję, że wyjdzie tak, jak sobie to wyobraziłem, bo jeżeli nie, to pozostaje mi tylko i wyłącznie zapaść się we własnej rozpaczy i depresji. Zastanawiałem się, jak zakończyć tego vloga i nie wpadłem na żaden sensowny pomysł. Poza tym wyszło już Pokémon Go, a to oznacza, że ja muszę wyjść na dwór i zapolować. Nie no, nie będę robił z siebie debila w tej czapce.